Pokazujemy dzisiaj przepiękne Muzeum Rolnictwa w Szreniawie, które obchodzi 60. urodziny. Mieliśmy w piątek galę, a w sobotę i niedzielę mamy weekend otwarcia. Nie sposób zobaczyć wszystkie obiekty, wszystkie eksponaty zgromadzone w tym muzeum. Na pierwszy raz zdecydowanie polecam Wam wędrówkę po parku. Są tu piękne alejki, wspaniałe miejsca, zaułki i coś, co jest gratką dla historyków, dla miłośników historii, to popiersia bardzo ważnych postaci, w tym chociażby Hipolita Cegielskiego. Naprawdę za każdym razem w Szreniawie można odkrywać coś innego, a nawet taki zwykły spacer po parku dla liczących kroki to mniej więcej 3000 kroków, a można i zrobić dużo, dużo więcej.